Okej. Cześć wszystkim, tutaj Julian Crypto. Omówimy dzisiaj Bitcoina, altcoiny, ale oczywiście pamiętajcie, to nie są porady inwestycyjne. A na samym początku informacje o Grayscale. Grayscale od długiego czasu ich akcje są, zwróćcie uwagę, na bardzo, bardzo dużej zniżce w stosunku do aktualnej oferty, którą proponują, czyli do liczby przechowywanych bitcoinów, które proponują. Tak to jest zazwyczaj w momentach, gdy rynek spada i jest bardzo duży brak zaufania do takich funduszy czy takich firm powierniczych, które te bitcoiny przechowują. Natomiast w momentach, gdy bitcoin zaczyna nabierać na wartości, to akcje takich firm zaczynają być obracane dużo, dużo powyżej faktycznej wyceny bitcoina. A wynika to z faktu, że firmy, duże firmy, które wkraczają na rynek, po prostu no, nie mają czasami wyboru. One muszą korzystać z firm powierniczych po to, żeby te bitcoiny były przechowywane dla nich bezpiecznie. I zwróćcie uwagę, cena akcji Grayscale, jak na maxdata app czytamy, osiągnęła najwyższy poziom od roku po informacjach o przygotowaniach innej firmy, czyli Fidelity Investments, do uruchomienia bitcoinowego E T F-u. Wzrost ceny jest wynikiem optymizmu dotyczącego przekształcenia trustu w E T F potencjalnego. Rabat na cenę akcji Grayscale Bitcoin Trust w stosunku do wartości netto aktywów spadł do trzydziestu procent, najniższego poziomu od września. Czyli wcześniej ten rabat, zwróćcie uwagę, był jeszcze, jeszcze większy, teraz już się zmniejszył, ale nadal to jest trzydzieści procent powy-, poniżej tej faktycznej oferty, którą proponują. No właśnie, ale czy Grayscale jest odpowiednio zarządzany? Sprawa na, nadal toczy się, e, S E C przeciwko, e, Grayscale, no i prowadzi do potencjalnego wprowadzenia również przez Grayscale Bitcoin Trust na rynek, e, E T F-ów. I być może wtedy te rabaty zostaną usunięte. Dajcie znać, co o tym sądzicie. A następny news dotyczy, e, ceny Bitcoina, a jak również opłat transakcyjnych na Bitcoinie i tokenów B R C dwadzieścia. A tutaj konkretnie jest informacja o multichainowym rynku N F T Magic Eden, który tutaj widzicie po prawej stronie, który, jak czytamy na maxdata app, ogłosił wsparcie dla tokenów B R C dwadzieścia, rozszerzając swoją ofertę właśnie o te tokeny, które są zbudowane na Bitcoinie. Co dalej czytamy? Ruch pozwala ludziom tworzyć własne nowe tokeny na Bitcoinie i pozwala handlowcom nimi obracać na tej platformie. Zwróćcie teraz uwagę, jak wygląda Bitcoin w stosunku do tego całego hype'u B R C dwadzieścia. B R C dwadzieścia spowodowało hype, E, mianowicie bardzo wysokie opłaty transakcyjne. Historycznie oczywiście wcześniej nie było tokenów B R C dwadzieścia, ale też z jakichś różnych innych powodów opłaty transakcyjne na sieci Bitcoina nagle i dynamicznie rosły. No właśnie, i co się wtedy przeważnie działo? Ja tutaj pozaznaczałem tymi strzałkami i takimi przerywanymi liniami momenty, w których te opłaty transakcyjne rosły do swoich takich pierwszych lokalnych szczytów, no i następnie bardzo drastycznie spadały. Zwróćcie uwagę, w wielu sytuacjach ten Bitcoin wcale jeszcze nie kończył swoich wzrostów. On dopiero je rozpoczynał. No właśnie, czy tak będzie i tym razem? Zwróćcie uwagę, jak wygląda to na chwilę obecną. Czy tak będzie i tym razem? Czy Bitcoin dopiero rozpoczyna swoje wzrosty? Mówimy to oczywiście o wzrostach w interwałach dłuższych, długoterminowych. To jest interwał akurat tygodniowy, także tu możemy mówić nawet o kilku, kilkunastu miesiącach potencjalnych wzrostów. No właśnie, ale co wy o tym sądzicie? A następna informacja dotyczy Jacka Dorseya, czyli byłego C E O Twittera oraz Apple'a. I Jack Dorsey zapytał Apple, dlaczego Apple nie obsługuje Bitcoina po tym jak Bitcoin Friendly, czyli przyjazna Bitcoinowi aplikacja społecznościowa Damus, to jest aplikacja Jacka Dorseya, który ją stworzył, czyli zdecentralizowane social media. Oni weszli na App Store, natomiast zostało zagrożone, że zostaną zdjęci z App Store'u. Dlaczego? Ponieważ udostępniali możliwości dawania twórcom napiwków w Bitcoinie. No właśnie, dawania twórcom napiwków w Bitcoinie, natomiast na co zezwala Apple? Apple oczywiście chce mieć z tego swoje zyski. Apple nie jest anty-bitcoinowy. Natomiast Apple chce zarabiać. Z każdej transakcji trzydzieści procent do Apple idzie. W związku z tym tutaj jest to niemożliwe do rozliczenia. Odpisali Jackowi Dorseyowi, że jeżeli ten będzie używał dodawania napiwków, ale nie Bitcoina, tylko właśnie in-app payments, czyli Apple Pay, wtedy jak najbardziej ta aplikacja będzie mogła tam istnieć. Natomiast Jack Dorsey oczywiście pisze, że dlaczego Apple nie wspiera Bitcoina. No właśnie, Apple nie ma tutaj prawdopodobnie nic do Bitcoina, tylko do swoich zysków, do swojego biznesu, gdzie ciężko prawdopodobnie na ten moment im jest to zrealizować w oparciu o sieć Bitcoina, aczkolwiek prawdopodobnie nie byłoby to niemożliwe, ponieważ transakcje na sieci Bitcoina przecież są jawne. No i właśnie wracamy do tego newsa. Fidelity Investments przygotowuje się do E T F-u na Bitcoinie, również do złożenia wniosku. No a przypomnijmy, że w ciągu ostatniego tygodnia dwóch BlackRock, WisdomTree, Invesco, VanEck, Bitwise to są firmy, które już złożyły wnioski o E T F-y na Bitcoinie. Przy czym BlackRock, największa Firma, fundusz hedgingowy na świecie, nie firma, tylko fundusz hedgingowy na świecie, który wnioski o E T F-y ma z, ze skutecznością aż dziewięćdziesiąt pięć procent, czyli bardzo, bardzo wysoką. W związku z tym jest duże prawdopodobieństwo, że ten E T F w Stanach Zjednoczonych po raz pierwszy się pojawi na Bitcoinie, czyli na Bitcoinie spotowym. I to potencjalnie długoterminowo rzeczywiście byłaby genialna informacja dla rynku kryptowalut. A kolejna informacja już nie dotyczy tylko kryptowalut, ale sztucznej inteligencji oraz spółki, która jest wyceniana na Nasdaq, czyli Unity Software. I Unity, która wzrosła ponad szesnaście procent po ogłoszeniu marketplace'u dla sztucznej inteligencji. To jest firma zajmująca się renderingiem trzy D, między innymi do gier. Ja dokładnie tutaj nie znam tej firmy, ale domyślam się, że oni sprzedają takie, no właśnie, dajcie znać w komentarzach konkretnie, co sprzedają. Natomiast chciałem z wami porozmawiać na temat faktu. Fakt jest taki, ogłosili wsparcie dla A I na swoim marketplace'ie. Ogłosili to i nastąpiły wzrosty szesnasto-siedemnastoprocentowe na spółce, która jest listowana na Nasdaqu. Jak to możemy czytać? Możemy to czytać w taki sposób, że tego typu informacje, tego typu hypy, tego typu informacje mogą tworzyć hypy. Jeżeli taka sytuacja miałaby się powtórzyć na któryś altcoinach, przykładowo nawet na giełdach kryptowalutowych. Nie wiem, jak to by mogło być wprowadzone na giełdach kryptowalutowych, ale załóżmy, że giełda kryptowalutowa typu KuCoin ogłosiłaby wsparcie dla sztucznej inteligencji na przykład przy botach tradingowych. Jasne, tam już są niby boty tradingowe w oparciu o sztuczną inteligencję, ale załóżmy coś mocniejszego, tak? To potencjalnie akcje takich firm, a konkretnie mówiąc tokeny takich firm, miałyby szansę na bardzo, bardzo duże wzrosty. Ale teraz wszyscy zaczynają się ostatnio ekscytować różnymi memecoinami, altcoinami, ale pytanie, czy to już jest ten czas? Zwróćcie uwagę na cenę bitcoina na dole i zwróćcie uwagę na cenę KuCoina. Celowo wziąłem cenę KuCoina, a nie jakiegoś innego altcoina. Dlaczego? Ponieważ tutaj cena tokena KuCoin jest bezpośrednio powiązana również z revenue giełdy. Czyli oni przeznaczają, nie pamiętam dokładnie ile, to chyba było około dwadzieścia pięć procent swojego revenue, czyli przychodów, na wykup tokena z rynku. Nie tylko zresztą oni, bo przecież i inne giełdy również, Binance również, giełda, która listuje tokeny Unus, S E T, Leo, czyli Bitfinex również i tam jest cała masa innych, Gate kropka i o tak samo, O K X tak samo, więc natomiast KuCoin ma całkiem ciekawy wykres w stosunku do Bitcoina i spośród tych wszystkich tokenów jest stosunkowo, stosunkowo nisko. Też robią buyback, też to jest giełda, która się całkiem nieźle rozwija od długiego czasu. Miała swoje wzrosty, I od momentu spadku Bitcoina nadal w stosunku do Bitcoina spada. Ale zwróćcie uwagę na te poziomy, na których się znajdowaliśmy, jeżeli chodzi o K C S, KuCoin Token, w momencie, gdy Bitcoin osiągał swoje szczyty rzędu czterdzieści tysięcy dolarów w roku dwa tysiące dwudziestym. Ten pierwszy szczyt i nastąpiło odreagowanie. To zwróćcie uwagę, do jakich niskich poziomów w stosunku do Bitcoina ten token K C S jeszcze dobił. I teraz, dlaczego o tym mówię? Mówię o tym z tego względu, że być może jeszcze jest tutaj przestrzeń dla Bitcoina na wzrosty w pierwszej kolejności. Być może jeszcze ta ulica się nie obudziła, być może jeszcze tutaj na ten rynek nie zaczęło, nie zaczął napływać nowy kapitał i wydaje mi się, że jeszcze nie. Wydaje mi się, że to się dopiero zacznie. I jak to możemy czytać? Także w międzyczasie być może to Bitcoin właśnie będzie najbardziej długoterminowo miał szansę rosnąć na wartości, a altcoiny dopiero w momencie, gdy Bitcoin dojdzie do jakichś określonych poziomów, na przykład przebije poziomy rzędu sześćdziesiąt tysięcy dolarów lub dużo, dużo wyższe poziomy. Oczywiście to są tylko spekulacje, a w ciągu ostatnich dni również można było spekulować na MaxDacie. Na MaxDacie pojawił się taki alert, gdzie zadzwonił caller bot i alert był w tym punkcie. Od tego punktu minęły dosłownie sześć godzin. Token, o którym była mowa, wzrósł o ponad trzydzieści dwa procent i to było konkretnie token Decentralized Social, czyli D S O. Zwróćcie uwagę, takie alerty się pojawiają i na stronie, ale również dzwoni właśnie caller bot w tym momencie. Jak mieć podłączenie pod callerbota? Wejść na maxdata app, zarejestrować się, siedem dni jest dostępu za free. Trzeba podłączyć swój numer telefonu i mieć dostęp do Telegrama też, najlepiej, żeby otrzymywać te alerty na Telegram. Ale tak naprawdę caller bot w zupełności robi większość roboty. Wcześniejszy listing tak samo, tam było trzydzieści, też kilka procent na wzrostach, bardzo fajne. Lecimy teraz dalej do Bitcoina. Na samym końcu Bitcoin. Bitcoin będzie mieć kolejne ważne wydarzenie już w lipcu, lipiec dwudziesty szósty, e, informacja o podnoszeniu stóp procentowych w U S A, prawdopodobnie dwadzieścia pięć punktów bazowych. Czy Bitcoin do tamtego czasu średnio się będzie umacniać? Czy zaliczy tutaj jeszcze jakieś spadki? Czy dopiero w momencie wydarzenia na przykład nastąpi odreagowanie? Będziemy to analizować na bieżąco, ale to, co na ten moment widzimy, to dość duże przegrzanie na rynkach typu futures, dość duża liczba otwartych pozycji na rynkach typu futures. Widzimy to na niebieskim wykresie. Ten wykres bardzo mocno podskoczył, podbił do góry. Teraz ta linia tutaj wskazuje nam również na to, że ten stochastic R S I właśnie jest bardzo, bardzo wysoko. No a w związku z tym historycznie, jak ten stochastic R S I był tak, aż tak bardzo wysoko, to przeważnie korelowało to z momentami, po których Bitcoin po prostu odreagowywał i miał przeważnie jakieś kilkunastoprocentowe spadki.
Jeżeli tak by się miało wydarzyć, to Bitcoin mógłby wrócić do poziomu dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu tysięcy dolarów w przeciągu najbliższych dwóch, trzech tygodni. Oczywiście to nie znaczy, że tak się wydarzy, ale co jeszcze za tym może przemawiać, to widzimy niewielkie odreagowanie na S P pięćset. I pytanie tylko, czy to odreagowanie nie pogłębi się, ponieważ mieliśmy dość duże wzrosty przez ostatnie tygodnie na S P pięćset. A takie odreagowanie na S P pięćset często chwilowo dumpowało bitcoina. To były takie chwilowe dumpy, po których oczywiście Bitcoin wielokrotnie odreagowywał, natomiast chwilowo rzeczywiście Bitcoin miał trochę pod górkę, nieco, nieco pod górkę. No i na samym końcu rezerwy, podaż bitcoinów na giełdach, podaż bitcoinów, bo to jest towar. Więc zwróćcie uwagę, mamy malejącą podaż bitcoinów na giełdach, bitcoin długoterminowo ma szansę na wzrost. O tym mówiliśmy jeszcze w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego, o tych spadkach też było warto pod to, to rozgrywać. Mieliśmy kolejny spadek, bardzo duży spadek rezerwy bitcoinów, czyli mało jest towaru, bitcoin długoterminowo ma szansę rosnąć. Ale spadki w podaży bitcoinów mają przeważnie, z tego co ja zauważam, długoterminowo odzwier-, długoterminowe odzwierciedlenie, czyli to się wolniej, jak to się mówi, aktualizuje, wolniej loaduje. Natomiast krótkoterminowo, szybciej, dużo szybciej mogą działać wzrosty podaży bitcoinów, czyli wzrosty rezerwy. Jeżeli tutaj widzimy, że napływa na przykład cztery tysiące bitcoinów na giełdy, czy tam trzy tysiące bitcoinów, no to się zastanawiamy, o ile, jeżeli te bitcoiny miałyby zostać sprzedane, bo ktoś je przelał na giełdy, prawda? To o ile, jeżeli miałyby zostać sprzedane, ta cena bitcoina mogłaby spaść. No i teraz się musimy zastanawiać, o ile ona by mogła spaść. A jeżeli mamy tutaj max order booka po lewej stronie, który zbiera zlecenia za zamówienia, zamówień z giełdy, z giełd kryptowalutowych w czasie rzeczywistym, to widzimy, jaka faktyczna jest głębokość rynku, więc zwróćcie uwagę. trzy tysiące bitcoinów, trzy tysiące osiemset bitcoinów, jest to około trzy tysiące czterysta, na chwilę obecną dwadzieścia dziewięć tysięcy czterysta siedemdziesiąt, dwadzieścia dziewięć tysięcy trzysta, byśmy tutaj zrobili taką ekstrapolację. dwadzieścia dziewięć tysięcy trzysta, przesuwamy nieco tę linię i widzimy teraz potencjalne ryzyko, jakie jest na tym poziomie cenowym po tym wzroście bitcoinów, jeżeli te bitcoiny miałyby zostać sprzedane. Czy one zostaną sprzedane? Być może te bitcoiny jeszcze nie zostały sprzedane. Tutaj już jest więcej, tutaj już jest siedem tysięcy, w związku z tym ta linia trochę się obsuwa. Możemy tak się zastanawiać, być może te bitcoiny jeszcze nie zostały sprzedane, dziesięć tysięcy bitcoinów i wtedy ta linia może być zbijana nieco, nieco niżej. Oczywiście to jest dodatkowe narzędzie, które może nam pomagać nieco w spekulacji, ale i tak musimy zdroworozsądkowo podchodzić do rynku i obserwować to, co się dzieje przede wszystkim w długim terminie. Co na ten temat sądzicie? Czym się kierujecie? Czy uważacie, że Bitcoin będzie teraz odreagowywać po tym, jak tyle jest pozycji pootwieranych na giełdach?
Co na ten temat uważacie? Czy uważacie, że S P pięćset będzie ciągnęło Bitcoina raczej w górę czy w dół przez najbliższy czas i jak będzie się poruszać S P pięćset? Czy będziecie grać teraz pod spadki? Nie mówię o dźwigni, mówię tylko o spocie. I co będziecie robić, jeżeli chodzi o stopy procentowe? Jaki macie plan na najbliższy tydzień, dwa tygodnie i w zasadzie miesiąc również? Czy będziecie to rozgrywać przed czy w czasie wydarzenia? No a także czy rozgrywacie listingi? Jak rozgrywacie listingi, na których ostatnio zyskaliście? To były dwa, które nie były światowymi premierami, czyli dzwoniły na nie caller bot, czyli D E S O, czyli KuCoin. I co sądzicie o tych wszystkich wydarzeniach, które są w świecie kryptowalut? Piszcie w komentarzach. Dzięki za waszą obecność. Jest godzina piąta czterdzieści czasu polskiego, także udanego dnia. Trzymajcie się. Cześć.